Agnieszka Kaczorowska odchodzi z pracy. Nie akceptuję tego, jak traktowani są ludzie w tym teatrze. Agnieszka Kaczorowska podzieliła się ze swoimi fanami informacją o trudnych zawodowych chwilach, które teraz przeżywa. Kropka. Okazuje się, że tancerka i aktorka nie będzie już występowała na scenie teatru Tu i Teraz. Agnieszka Kaczorowska powiedziała do fanów, że odsunięto ją od przedstawienia na 3 dni przed spektaklem. Padły mocne słowa. Agnieszka Kaczorowska rzuciła pracę w teatrze. Nie akceptuję tego, jak są tam traktowani ludzie. Agnieszka Kaczorowska zdobyła sławę jeszcze jako dziecko rolą Bożenki w serialu Klan. Szybko okazało się, że próbująca swoich sił w aktorstwie dziewczynka ma talent taneczny. Agnieszka Kaczorowska została zawodową tancerką i zdobyła wiele nagród w tańcu towarzyskim. Nie porzuciła jednak aktorstwa. Lada dzień fani gwiazdy mieli zobaczyć ją w spektaklu teatru Tu i Teraz pod tytułem Ślub Doskonały. Ale w ostatniej chwili okazało się, że nic z tego nie będzie. Kropka. Agnieszka Kaczorowska podzieliła się ze swoimi fanami informacją o trudnych zawodowych chwilach, które teraz przeżywa. Powiedziała do fanów, że odsunięto ją od przedstawienia na 3 dni przed spektaklem. Na 3 dni przed spektaklem dostałam telefon od pani producent teatru Tu i Teraz, że ja nie zagram tych spektakli i zagra je moja dublerka. Wielokrotnie zapraszałam was na nasz spektakl Ślub Doskonały. Czuję się w obowiązku poinformować was, że na 3 dni przed spektaklem dostałam telefon od pani producent teatru Tu i Teraz, że ja nie zagram tych spektakli i zagra je moja dublerka. Ta decyzja jest dla mnie niezrozumiała. Chcę podkreślić, że to... Wierzę, że coraz więcej osób będzie się przeciwstawiać się traktowaniu bez szacunku, wykorzystywaniu, straszeniu czy manipulowaniu.